Witam Was wszystkich na mojej kanapie, na moim kanale. Jest koszula, możemy rozmawiać. Chciałbym, aby ten film był pewną zapowiedzią nowej serii, która będzie się pojawiać nie wiadomo kiedy, nie wiadomo jak często, ponieważ kanał służy mi tylko i wyłącznie hobbystycznie. Natomiast pod filmem na temat Thora 4, zapytałem Was, czy chcielibyście może takich materiałów o różnych, no, bym powiedział, dziełach kultury, które niekoniecznie są związane z Bogiem, nie są koniecznie związane z religijnością, a jednak potrafią coś powiedzieć o rzeczach transcendentalnych, o rzeczach ostatecznych, o rzeczach boskich. No i tam na szczęście była miła odpowiedź tej naszej małej społeczności, że tak, chcielibyście, aby coś takiego powstało. Więc na początku taki film numer 0, nazwijmy to, w tej serii, to jest właśnie to, żebyśmy sobie porozmawiali w ogóle o kulturze sacrum, kulturze profanum, bo kulturę można dzielić na różne sposoby i zdajemy sobie z tego sprawę. Niektórzy mówią, że jest kultura wysoka, inni mówią, że kultury wysokiej nie ma, że jest tylko kultura, inni mówią, że jest kultura wysoka, niska, daleka, bliska, jest kultura elitarna i ta, którą nazywamy popkulturą. Natomiast jakby na to nie patrzeć, ja tutaj nie chcę żadnych podziałów wchodzić i mówić, czy to jest rozsądne, czy nierozsądne takich podziałów używać i po co takie podziały w ogóle powstały. Natomiast trzeba sobie jasno powiedzieć, że można powiedzieć, że istnieje kultura sakralna i kultura, którą nazwiemy kulturą profanum. I tu już bym chciał od razu, abyśmy powiedzieli pewne rzeczy. I po pierwsze kultura sakralna, czyli kultura, czyli zarówno dzieła literackie, dzieła rzeźbiarskie, malarstwo, cała architektura, czyli dzieła, które powstały ze względu na Boga lub inaczej mówią nam o Bogu, tak? Ponieważ nigdy nie wiemy, jaka była intencja twórcy. Intencja twórcy, mimo że poloniści uwielbiają, aby na języku polskim odpowiadać, co twórca miał na myśli, to my nigdy nie wiemy, co miał na myśli. Możliwe, że czasami jego jedyną myślą to było to, żeby za to dzieło wyżywić siebie i swoją rodzinę. Jednakże ostatecznie dzieło nam o tym nie mówi, dzieło nam mówi o czymś innym, mówi o rzeczach wielkich. Ta kultura, czyli kultura sakralna, ma to do siebie, że jest kulturą ogólną i każdy ma do niej dostęp. I tak zawsze było. To znaczy, nie wiadomo, jakie wielkie dzieło Michała Anioła, czy też jakich innych twórców służyło każdemu. Służyło papieżowi, który na to dzieło patrzył, ale służyło też, nie wiem, rzymskiej prostytutce, która przyszła się pomodlić. Mimo że ona nie mogła tego dzieła może dotknąć i to nie była jej własność, to jednak z tego dzieła korzystała. Dlatego kultura sakralna jest tak wspaniała, ponieważ przez wieki należała ona do całości chrześcijaństwa, czyli do tych na samej górze i do tego plebsu, czyli nie była do końca kulturą elitarną, tak jak na przykład opera, do której raczej nie chodzili ludzie, którzy nie mieli pieniędzy albo właśnie te rzeczone prostytutki, natomiast należała do wszystkich. Pod tym względem była świetna. No i mamy kulturę profanum, czyli wszystko, co jest związane z niewiarą. I chciałem powiedzieć, że tu nie chodzi o kulturę profanacji, bo czasami niektóre dzieła kultury są, no, profanują cokolwiek, tak? Penis powieszony na krzyżu nie jest dla mnie kulturą profanum, czyli kulturą niezwiązaną z religii, tylko to jest jakieś dzieło, które ciężko nazwać kulturą w ogóle. Więc o czymś takim nie mówię. Mówię o tych wszystkich dziełach, które ze swojego założenia, ze swojej istoty nie mówią o rzeczach ostatecznych, nie mówią o rzeczach boskich, nie wspominają Jezusa Chrystusa, Ducha Świętego, Trójcy Przenajświętszej, Matki Boskiej i tak dalej. Wydaje mi się, że rozumiemy, o co chodzi. Ale w tym podziale, jak w każdych podziałach, kryje się pewne niebezpieczeństwo. Oznacza ten podział, że możemy w cudzysłowie olać część kultury, a nawet większą część kultury i uznać, że ona nie musi nam mówić o Bogu, że ona nie mówi o Bogu, nie mówi o rzeczach ostatecznych i służy tylko jako taka płytka rozrywka lub coś, co ma w nas stworzyć katarzis, jak na przykład mówili Grecy, tak? Albo nam dać po prostu odetchnąć od tego znoju, w którym mieszkamy. Ja bym natomiast patrzył na to inaczej i ja często pewne rzeczy sakralizuję, to znaczy nadaję mu sakralny charakter. Od razu chciałbym powiedzieć, co to znaczy sakralizacja, bo może niektórzy mnie złapią. Z jednej strony sakralizacja to nadawanie rzeczy świętych rzeczom nieświętych i czasami sakralizujemy pewne rzeczy, na przykład pracę, staje się ona dla nas najważniejsza i w ten sposób słowo sakralizacja jest słowem negatywnym, ponieważ zmieniamy porządek rzeczy, ponieważ coś, na przykład praca, trzymajmy się tego przykładu, staje się dla nas sakrum, staje się dla nas najważniejsze, staje się dla nas Bogiem, przez co nie służy nam, a my służymy Jemu. I nie mam na myśli takiej sakralizacji. Mam na myśli sakralizację jako oddawanie czci Bogu przez rzeczy, które do tego nie zostały stworzone, czy też w pewien sposób wykorzystywanie rzeczy, które swoje podstawowe założenie mają inne, do rzeczy największych. Zwróćcie uwagę na mszę świętą. Tam w pewnym momencie dochodzi do sakralizacji. Jest taki moment ofiarowania, gdy kapłan przynosi chleb i przynosi wino i już nie walczmy o to, czy to jest ten opłatek, czy to jest chleb, który jest rzeczywiście wypieczony. To nie ma znaczenia. Po prostu jest kawałek chleba i wino. Wino, które najczęściej zostaje stworzone, niekoniecznie też po to, żeby służyło na ołtarzu, bo czasami wina, wiem, wykorzystywane są różne. Muszą być pewne tylko zasady, ale można sobie wybrać takie wino albo inne. I w pewnym momencie kapłan bierze to wino i bierze ten chleb i przedstawia przed Bogiem, że przynieśliśmy ten chleb i przynieśliśmy to wino, żeby ono zaraz stało się ciałem i krwią Chrystusa, czyli od tego momentu ofiarujemy ten chleb i to wino Tobie, żeby służyło czemuś innemu. I tak naprawdę można robić ze wszystkim. Tak przede wszystkim człowiek powinien robić ze swoim życiem. Nasze życie, które jest tu na ziemi, powinno służyć Bogu, powinno być znakiem Boga, więc my powinniśmy sakralizować swoje życie. Czyli nasze życie powinno stawać się życiem boskim tutaj na ziemi. Ale możemy tak robić też z innymi dziełami kultury. I ja tak robię w swoim życiu. Oglądam Tora 4 i oczywiście świetnie się bawię, oglądam pewną historię, ale zastanawiam się, czy ta historia może mi powiedzieć coś więcej. I ktoś powie, że Rafał, ty przeinterpretujesz tą sytuację, ten film, to dzieło kultury. Przecież autor nie miał tego na myśli. I znów się kłania język polski, fatalnie zresztą według mnie prowadzony. I zgadzam się z panem Krzysztofem Majem, który na ten temat ma swoje w internecie wywody, że tak powiem, że w Polsce język polski no jest fatalny, tak? Ponieważ uczymy się, co autor miał na myśli. Tymczasem człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Tworzenie mamy jakby we krwi. Bóg jest stworzycielem, on to wszystko stworzył i my też mamy takie pragnienie. Chcemy tworzyć. I uwaga, akt odbioru kultury, interpretacji kultury jest też aktem tworzenia. Ja tworzę pewną interpretację. Oczywiście możemy zaraz dojść do wniosku, to nie ma prawdy. Wcale tak nie twierdzę. Prawda jest, jest prawda ogólna. Natomiast możemy wywnioskować czasami rzeczy gdzieś głębiej. Możemy się zastanowić, czy nam konkretnie, nie musimy twierdzić, że to musi każdemu powiedzieć to samo, ale nam konkretnie jakieś dzieło kultury nie mówi czegoś więcej. Może właśnie Duch Święty mówi do naszego serca i wykorzystuje to dzieło kultury. Zwróćcie uwagę, że święty apostoł Paweł w pewnym momencie w mowie do pogan mówi: wy czcicie Boga, tam jest taki ołtarz Bogu nieznajomemu, którego nie znamy. I wy czcicie prawdziwego Boga. Słuchajcie, on wykorzystał ryt pogański, cały, pewnie krwisty i tak dalej, żeby powiedzieć, patrzcie, Bóg do was już mówił, nie? Wykorzystał coś wcześniej, żeby do was przemówić. Skoro Bóg może wykorzystać takie rzeczy, to dlaczego nie może wykorzystać jakiegoś filmu, serialu, komiksu, książki, wiersza, czy czegokolwiek innego, gdzie nie mamy napisane Oda do radości. Chociaż Oda do radości to jeszcze można rozmawiać, bo to też można powiedzieć, że nie jest boskie, ale nie mamy napisane na przykład umiłowanie Trójcy Świętej, tak? Albo to nie są wspomnienia siostry Faustyny, czy też jakiegokolwiek innego świętego. My często właśnie się zamykamy, twierdzimy, to dzieło nie musi nam powiedzieć nic wielkiego, więc możemy sobie je obejrzeć i skupić się tylko na warstwie, która jest warstwą taką troszeczkę, no nie chcę powiedzieć płytką, bo mi nie o to chodzi, ale taką niegłęboką, o, w ten sposób nazwijmy to. I oczywiście takie spojrzenie chciałbym wam zaprezentować, ale też muszę wam się przyznać, że to nie jest tak, że ja po prostu wpadłem na coś takiego w pewnym momencie mojego życia i tak zacząłem patrzeć na dzieła kultury. Nie, ja sam zostałem tego nauczony i nie chciałbym tutaj być nauczycielem i was czegoś uczyć, bo nauczycielstwo kojarzy mi się z takim ex cathedra, pokazywanie ja wiem, ty nie wiesz, mistrz, uczeń i tak dalej, ale chciałbym wam pokazać coś, bo chciałbym, żebyście przeżyli przygodę, którą ja przeżywałem, gdy byłem w gimnazjum. Gdy byłem w gimnazjum, a potem w liceum, przeżyłem taką przygodę swojego życia, to znaczy konfrontowałem się z kilkoma osobami i z jedną książką, która nauczyła mnie patrzeć zupełnie inaczej na świat. Najpierw powiem o książce. To była książka Dzikie Serce, John Eldredge. To jest protestant, który pisze o potrzebach męskiej duszy. Ja ogólnie rzecz biorąc absolutnie nie cenię sobie literatury protestanckiej. Jako katolik zdaję sobie sprawę, że ta literatura po mojemu oczywiście często nie dotyka problemów i nie jest taka, jak mi się podoba. Ja osobiście nie znam obecnej teologii protestanckiej. Zawsze gdy krytykuję na przykład coś z protestantyzmu, to zawsze mówię, jak mówił Luter albo jak mówił Kalwin, bo te tezy znam, z nimi dyskutuję i o nich czytam. Natomiast nie mam pojęcia tak naprawdę, jak Kościół luterański tezy Lutra przez wieki przemielił, a przemielił na pewno, skoro dzisiaj na przykład nie przeszkadza im kultura homoseksualna, a Lutrowi jak najbardziej wszelkie rzeczy związane z seksualnością, nawet damsko-męską, a już w ogóle homoseksualną na pewno bardzo przeszkadzało, więc ja nie śledzę tych trendów, dlatego zawsze mówię, co mówił Luter, co mówił Kalwin i temu się przeciwstawiam. Natomiast to dzieło, czyli Dzikie Serce, jest to książka, która tak naprawdę jest chrześcijańską książką. Można powiedzieć, nie jest taką <laughs> protestancką. Natomiast twórca, mówiąc o pewnych potrzebach serca mężczyzny, bardzo często opiera się na Piśmie Świętym i na dziełach kultury. Na przykład porównuje jakąś Ewangelię i Braveheart, albo jakąś Ewangelię i jakiś inny film, na przykład Szklaną Pułapkę i tak dalej. I w ten sposób wyciąga pewne rzeczy, aby pokazać tezę, jak mężczyzna powinien być w pełni sobą. Ja tą książkę czytałem, gdy miałem 15-16 lat i wywarła na mnie olbrzymie wrażenie. Mimo że wiedziałem, że jest protestancka, mimo że z kilkoma rzeczami się nie zgadzałem i mimo że ona jest książką niebezpieczną, o czym pisze sam autor, ponieważ autor przyznaje się do tego, że kilka razy miał w swoim życiu takie rozmowy z mężczyznami, których zachęcił do tego, by zrobili w końcu dla siebie coś, o czym marzyli przez lata, żeby w końcu uruchomić swoje serca. Ci mężczyźni na przykład zostawili swoją rodzinę i poszli do kochanki. Co nie było intencją autora. I ci, którzy słuchali autora, no, szukali tylko usprawiedliwienia do tego, żeby zgrzeszyć. I John Eldredge o tym pisze, że ta książka może być trochę niebezpieczna dla ludzi, no, którzy nie mają ukształtowanego sumienia. Więc dlatego nie jest to książka jakaś, bym powiedział, którą bym wszystkim polecał, ale jest na pewno bardzo dobra, jak jest się mężczyzną. I właśnie autor, który spogląda na dzieła kultury i mówi, tam Pan Bóg mi powiedział to, tam Pan Bóg mi powiedział tamto. To mi pozwoliło spojrzeć, że można zobaczyć taki Braveheart, który dla mnie był też poruszającym filmem, i pomyśleć o czymś więcej. Nie tylko o tym, że oglądamy historię Szkota bijącego się z Anglikami, ale może oglądamy historię człowieka, który przezwycięża siebie i staje się mężczyzną w pełni i czy ja tak nie chcę. O, to taki najprostszy przykład z tej książki. Natomiast oprócz tej książki na moje życie miał wpływ dwóch ludzi. To byli ludzie zupełnie z innych baniek. Jeden ateista, a drugi katolik. Tym katolikiem był pan Piotr Beleś, to jest taki człowiek, który tutaj właśnie w kaliskim światku kultury jest bardzo znany, on już niestety nie żyje, w zeszłym roku był jego pogrzeb, który założył w Kaliszu takie dzieło, to się nazywało Akademia Classica, w której uczył o sztuce, o filozofii, o muzyce, ale także o filmie. I on na przykład pokazał mi Barry'ego Lyndona, on pokazał mi Mechaniczną Pomarańczę, on puszczał mi klasyki rocka, o których nie wiedziałem i zawsze potrafił odnieść je do Boga. Zawsze szukał tam pewnej filozofii, zawsze szukał tam pewnej głębi. Mogłem się z nim czasami nie zgadzać, ale on mi otworzył oczy, że można dalej, można więcej. I w ten sam sposób pokazał mi pewien ateista, to był Pan Maciej Monastyr Błażejczyk, twórca, grafik, twórca wielu pięknych okładek do książek. Natomiast ja przyjaźniłem się z nim, gdy byłem w gimnazjum, w liceum, był to szwagier mojego kolegi i godziny przesiedziałem u niego w jego kuchni, piłem zbyt słodką herbatę i dyskutowaliśmy na temat Platona, na temat science fiction, na temat fantasy, na temat świętego Tomasza. I on był ateistą i zawsze pokazywał mi inną perspektywę, nie moją perspektywę, ale zawsze musiałem się konfrontować. To był taki tygiel, gdzie ja po prostu w tym tyglu często broniłem bardzo mocno swoich przekonań, a czasami nie miałem argumentów i dochodziłem do wniosku, że kurde, wierzę w coś, a nie mam argumentu, nie umiem tego obronić, co ze mnie za katolik. I ten człowiek właśnie pokazał mi, że trzeba umieć obronić swoje argumenty, ale można też więcej. On mi pokazał science fiction, on mi pokazał fantasy, które nie jest głupim science fiction, które nie jest głupim fantasy, tylko jest czymś głębokim, naprawdę głębokim. I te trzy osoby miały wpływ, znaczy te trzy osoby, no bo John Eldredge, nie poznałem go, tylko i wyłącznie poznałem go poprzez jego dzieła, poprzez literaturę, pokazały mi, że na kulturę można patrzeć inaczej i do tego was będę zachęcał. I wkrótce już w ciągu tego tygodnia pojawi się materiał na kanale o pierwszym dziele, który chciałbym wam w ten sposób pokazać. Jak na dzieło niezwiązane z religią, niezwiązane z wiarą można spojrzeć oczami wiary i czy może nas czegoś nauczyć. Bardzo dziękuję, jeżeli tutaj dotarliście. Mam nadzieję, że będziecie czekali na następny film i będziecie rozumieli, jak będę go interpretował. I to był wstęp, żeby rozumieć, o co mi będzie w ogóle chodzić. Do usłyszenia, do zobaczenia. Widzimy się następnie. Zostawcie lajka, przekażcie dalej. Dzięki najmocniej.